W tym przykładzie będziemy tworzyli ciąg składający się z pięciu wyrazów. Te puste kółeczka oznaczają kolejny wyraz w danym ciągu, czyli kolejną cyfrę w danym ciągu. Załóżmy, że pierwsze kółeczko to jest wyraz pierwszy, tak to zawsze symbolicznie oznaczaliśmy w ciągach. Tutaj mamy dalej trzeci wyraz, czwarty oraz piąty wyraz. I teraz, tworząc takie ciągi pięciowyrazowe, możemy korzystać tylko i wyłącznie z tych trzech cyfr. Czyli w miejsce pierwszego wyrazu możemy wpisać jedynkę, dwójkę lub trójkę. A zatem mamy trzy możliwości wyboru cyfry, którą wpiszemy tutaj. Jako drugi wyraz też możemy zapisać jedynkę, dwójkę lub trójkę. Ogólnie w tym ciągu okazuje się, że cyfry mogą się powtarzać, bo nie mamy żadnej informacji, że jest inaczej, więc tak zakładamy, tak, że cyfry mogą się powtarzać. A zatem tutaj mamy trzy możliwości wyboru. W tym miejscu też będziemy mieli trzy możliwości wyboru cyfry. Tutaj tak samo i tutaj tak samo. Korzystam z reguły mnożenia. Zamieniam wielokrotne mnożenie tej trójki na potęgowanie, bo tak jest szybciej. No i teraz tylko powtóreczka, ile to jest 3 do piątej? To 243, czyli mamy 243 możliwości utworzenia takiego ciągu pięciowyrazowego, którego wyrazy będą się składały z tych trzech cyfr. Tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę w odcinkach bonusowych pokażę, jak rozwiązać kolejne przykłady.